Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Um, tak stopniowo na luzie szykuję fajną maszynę, o której już częściowo wiecie. Um, na razie uruchomiłem grę, świeży system. Um, ten komputer na tym stanowisku spełnia taką funkcję, że jest połączony w systemie i na razie jedyna funkcja, którą do tej pory wypełniał, to był odzysk danych z różnych nośników i natomiast, kochani, e, współpracuje z tym całym systemem jako dodatkowa moc obliczeniowa. To znaczy, kochani, że tutaj mam teraz większy wybór e, pośród różnych komputerów na tym stanowisku, gdzie mikroskopy mamy. O, i on sobie tutaj tak stoi. Na tym komputerze, kochani, będą różne systemy na różnych oddzielnych dyskach twardych. Będą to różne dyski, takie jak S D i takie i talerzowe. Jakbym chciał na przykład M dwa uruchomić, to musiałbym teraz po, po prostu specjalny kontroler podłączyć, który obsługuje dyski M dwa czy M cztery. No. No i tak. O, poprawię ostrość może. Albo włączę światełko. Um. O i, o i tak się ładnie reprezentuje. To jest fajny komputer. Fajna obudowa od bardzo fajnych dziewczyn, od Natalii i Moniki. To są bardzo fajne dziewczyny. Super fajne. No i natomiast e, to jest no, zachowana obudowa od nich. O. I cały czas ona jest, będzie niezmieniona, będzie ta taka zawsze. A żeby urozmaicić trochę, To zrobiłem właśnie taką czarną szybkę. Ta szybka tak super idealnie mi nie wyszła, ale następną szybkę jak będę robił, to będzie bardziej idealna od tej. To jest taka szybka, przy której musiałem się bardzo postarać, żeby nie pękła przy wycinaniu, jak widzieliście, jak to robiłem, kochani. E, chodzi o to, że delikatnie trzeba było to robić, żeby nie, w-, nie zrobić mikropęknięć. Zauważyłem, że mikropęknięcia, jeśli chodzi o ten rodzaj plastiku, pleksji, to reaguje, jak się na przykład chce wyczyścić izopropanolem. Na skutek kontakt ze spirytusem czystym, to tak reaguje, że po chwili takie pęknięcia się pokazują. W przypadku tej pleksji, nie wiem, czy wszystkie tak samo reagują, ale ta właśnie tak reaguje na kontakt z izopropanolem. No. Um, natomiast tu dwa, dwa obok siebie są, tak jak dwa sfinksy przy piramidach. Tamten komputer jest do testów, to znaczy do testowania różnych takich kart, kart rzeczy, które wyprodukuję. Ale jest połączony w tej całej sieci i te dwa komputery mogą się ze sobą łączyć, mogą ze, ze sobą rozmawiać, jak to mówi, jak to się mówi humorystycznie. No i tutaj po prostu cała sieć fajnych komputerów jest na stanowisku i powoli tak sobie po prostu um, no, gospodaruje po prostu ten system. Tam będą zainstalowane programy, będą również multimedia, będą również programy takie do tworzenia muzyki. Um, no takie mniej więcej będzie to samo na tym komputerze, co na tych wszystkich, tylko że oczywiście będą pewne różnice. Będą pewne różnice, kochani, w programach mu- muzycznych będą inne oczywiście, bo chodzi o to, żeby było rozmaicenie, żeby była większa paleta różnych programów do tworzenia muzyki, by uzyskać jak najlepszy efekt. I z kolei, kochani, mikrofony sobie przełożyłem tutaj.
O. Na razie, na razie tu je położyłem. O, a przepraszam, mi się troszkę odbiło. Tu je położyłem, kochani. O. Natomiast tu jest mikserek. I będzie kolejny komputer podłączony do miksera, do sieci połączonych kanałów idących do miksera. Tu natomiast, kochani, od góry małe jacki już zajęły komputery te, które są w szafie. Um, natomiast z drugiej strony są też połączenia liniowe idące cinczem, że po prostu i z góry, i z drugiej strony tego miksera można też łączyć komputery dodatkowo. O. Że po prostu i od góry, i od dołu, tylko że jak podłączę za pomocą cinczy e, komputerki, to może być trochę inaczej. Jeszcze nigdy tego oczywiście nie testowałem, no ale powoli do wszystkiego dojdę, będę wiedział, jak to wszystko działa, czy jak będzie szedł sygnał z cinczy, czy będzie mogło być i z góry komputery, i przez cincze ze dwa albo trzy komputery. Że to zobaczę oczywiście, jak to działa, więcej się muszę na ten temat dowiedzieć i będzie cool. No. No i kochani, um, to tak dużo jest w jednym miejscu. Mikser, urządzenia do pracy przy technologii. Tak dużo, dużo rzeczy jest w jednym miejscu, prawda? Bo tak, tu twórczość muzyczna, tu twórczość, <clears throat> jak to można powiedzieć, techniczna, urządzenia pomiarowe, home, narzędzia, główna jednostka centralna wszystkich komputerów razem w jednym miejscu. Muszę jeszcze tam e, zrobić na czarno, żeby nie było widać tego, tego, no, co widać, tego pasa, bo trochę nie pasuje, jak tak tu wygląda i będę musiał na czarno tam dać coś włożyć, żeby było tak, no, dopasowane wszystko.
Jest spoko, ale no lepiej jakby na czarno było po całości, nie? Tam futrzaka mam. No i kochani, tak to wygląda ta cała infrastruktura technologii i twórczości akustycznej. Tak dużo w jednym miejscu, ale pobawić, pobawić, kochani, też się można. Oczywiście. O, tam kurkumę mam. To jest kurkuma, kochani. Sobie to tak położyłem. Później sobie wsypię do pojemniczka. Um, no i to można się też i pobawić, oczywiście, kochani. <clears throat> Są joysticki fajne, przepustnica. Ale żeby był pełny komplet, to jeszcze muszę się postarać takie pedały oczywiście, bo to tylko gaz i sterowanie w lewo i w prawo, nie? Do góry i w dół. Czy można bez, bez tych pedałów sterować symulatorem? Można, ale to nie będzie już takie stuprocentowe. A jakbym e, zorganizował pedały sobie do przepustnicy, to już byłoby, symulator by był taki bardziej zaawansowany oczywiście. Że wiecie, jeszcze wszystko przed nami, można po prostu się postarać bardziej fajny zestaw do tego zestawu, by podłączyć i skorzystać z większych wrażeń po prostu symulacji jakiegokolwiek samolotu. No. No dobra, no to tak to, kochani, wygląda. O, tu rachunek jest. Dobra, na razie niech będzie tutaj. Jakaś gwarancja pewnie. No i po prostu tak to się reprezentuje. Um. No i tak powoli będę to wszystko kompletował. Znajdę tylko troszkę więcej czasu wolnego, kochani. Na, odpowiedniego na ten, na tam, na te zajęcia.
I będę po prostu instalował. Tylko muszę tak na luzie sobie usiąść, instalować programy muzyczne, techniczne do odzysku danych. Bo na razie tu jeszcze nic nie jest zainstalowane, czyściutki system. No i jeszcze tam jest system e, ze sztuczną inteligencją H U D z tego komputera, który, który po prostu się tagował. No. Ale system, który pracował na tamtym komputerze, bardzo ładnie dopasował się do tej garderoby, do tego komputera. Że to jest bardzo fajne. No dobra, kochani, to w tym miłym klimacie zakończę ten film. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Tak na krótko, krótki taki pokaz. Chciałem pokazać, jak to reprezentuje się tutaj ta jednostka. To jest bardzo fajna jednostka od przyjaciela w serwisie, od przyjaciela z firmy SEKUREX. Hmm, wezmę, o. Od przyjaciela z firmy SEKUREX. Ten komputer kiedyś wiele lat temu pracował właśnie w serwerowni. Był podpięty do serwerów i ten komputer pamięta jeszcze mnie, jak zaczynałem swoje pierwsze kroki w serwisie komputerowym, bo firma SEKUREX była bardzo blisko. I korzystając z internetu w serwisie komputerowym, e, łączyłem się też z tym komputerem, to znaczy e, moje korzystanie z internetu było widziane w tym komputerze. Że to jest niesamowity kawałek pięknej historii, bo gdzieś tak w roku dwutysięcznym, coś, coś w tych, w tych granicach zaczynałem właśnie w serwisie komputerowym. No i jak łączyłem się z internetem w serwisie komputerowym, to łączyłem się e, z firmą SEKUREX. Tam się łączyłem z serwerami SEKUREXu i ten komputer po prostu y, ma zapisane dane Ze stron, z którymi się łączyłem wtedy. A wtedy, kochani, łączyłem się ze stronami e, takimi właśnie serwerowymi. E, wtedy wgłębiałem się w tematy serwerów po prostu. Szerzej je tak ogarniałem, poznawałem. Bo wtedy, wiecie, no z internetem tak łatwo nie było, tak za lekko. Jak był, to na jeden komputer. Później był internet z Neostrady, tylko na jeden, kompu- na jeden komputer, to wiecie, po prostu wtedy e, taka kolejka była po prostu na internet, że każdy miał tam jakiś czas, na, który mógł przeznaczyć na łączenie się z internetem. A że dużo było ochotników, to nie było to samo, co na przykład w serwisie sobie usiąść przy wolnej chwili, jak przerwa jest między pracą, czy trochę po pracy, i korzystałem sobie wtedy z internetu. To w każdej wolnej chwili, jak była przerwa na śniadanie, czy na drobno, drobną przekąskę, to wtedy się łączyłem z internetem i po prostu poznawałem różne karty kontrolne, serwery. To było niesamowite. I to jest niesamowite, że ten komputer, który tu pracuje, widział po prostu e, strony, z którymi się łączyłem. Że to jest niesamowite, kochani, że ten komputer działa, działa po prostu idealnie. I spójrzcie, tyle lat pracował w serwerowni yy, Securexu. I pracuje dalej i jest ok. Coś niesamowitego, prawda? Hmm. No, ma oczywiście malutkie zmiany, to takie jak nowy zasilacz. Um, co on tam jeszcze ma? E, więcej pamięci. I jeszcze można go bardziej rozwinąć. Nowy procesor. Jeszcze większy mu włożę, tylko na, na luzie. No. Że po prostu jest fajnie. Bardzo fajnie, że taki komputer tak jakby awansował, tylko po prostu jest w innej obudowie, bo wtedy to była taka duża budowa na tą płytę główną, um, a ja z serwisu jeszcze do wujka jechałem.
I nie chciałem targać takiego wielkiego klamotu i po prostu wyjąłem wnętrzności, sobie włożyłem do torby i wtedy pojechałem do wujka, pokazałem wujkowi i tak sobie fajnie gadaliśmy. No a później sobie nocnym autobusem wróciłem. Właśnie, nocnym autobusem chciałem wrócić, ale nie załapałem się na nocny autobus, bo tam autobus, kochani, jeździł od godziny pierwszej rano. I przez las się wybrałem w Burakowie. I się wystraszyłem dzika albo jakiegoś zwierzę, zwierzaka. Tak się wystraszyłem, że już nie myślałem o tym, żeby przez las chodzić o godzinie tak późnej, jak godzina dwudziesta trzecia. No. Że po prostu wiecie. No po prostu fajne, miłe wspomnienia się wspomina związane z tym komputerem, który teraz pracuje. To jest tak jakby awans tego komputera po latach, tak jakby awansował. No i tak jak już mówiłem, będzie do odzysku danych, e, będzie do programów muzycznych, większa paleta programów będzie mogła być używana w celu jak najlepszego dźwięku. Że na jednym komputerze mogę kilka programów zainstalować i na tych wszystkich komputerach również po kilka programów i paleta wyboru jest tak wielka, że hej. Bardzo fajna paleta wyboru jest teraz. Większe możliwości twórcze związane z dźwiękiem. Tylko muszę sobie to wszystko poukładać oczywiście w, z programami i po prostu trochę tu próbować, trochę tu, żeby jak najwięcej pięknego dźwięku e, stworzyć. Dźwięku, sampli z moim głosem. Że super, można naprawdę bardzo miło, fajnie e, ten czas sobie zorganizować, jak już będzie czuło się odpowiedni moment. No, no dobra kochani, no to hejka, siema, tym się chciałem z wami podzielić. Siemka.